Pierwszy dzień remontu.
Pierwszy dzień remontu.
Ofic- oficjalnie chyba to jest pierwszy dzień remontu.
Chyba nie.
Bo jeżeli dzisiaj, dzisiaj jedziemy do przystani, na której będziemy podnosić łódkę na dźwigu i mamy, y, ca, okazuje się, całą grupę wolontariuszy, którzy chcą nam pomóc rozpakować łódkę, więc cudownie w ogóle.
Graty. No właśnie.
W ogóle super. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Tak, właśnie. Więc dzisiaj, przede wszystkim dzisiaj mięśnie.
No. Tutaj dosłownie za rogiem jest stocznia, w której będziemy się remontować przez następne parę, nie wiem, miesięcy pewnie.
Dzisiaj dzień, a właściwie następne dni dosyć takie intensywne, ale jesteśmy mega podekscytowani. <laughs> Co to będzie?
Co to będzie, co to będzie?
Chodzi? Okej?
Tak, śmiga.
Super.
Jest git. Widoczność trzydzieści centymetrów wystarczy.
To jest nowoczesne sterowanie. A, a.
No kurde, coś nam się zaczęła ślizgać ta guma, wiesz?
Tak? O kurde. Dobrze. Obiegować stawimy, tak? Czy jak?
Tak, na obieg, z obiegu zdejmiemy.
To? Co wystarczy?
Eee,
To, to się zna na...
ci, co znają się na linach.
Na kapurę. O.
Dobra, ciach, to w takim razie, Karol, jak możesz do tego, do dziobowej pójść, a ty, Ola, puścisz rufową, dobra?
O. Dobra. Dziobowa oddana.
Coś nas ten wiatr wcale nie chce tak odlepiać szybko.
Tak? Jak? Sterowność?
Na razie marginalna. Jak mam z prawej?
Super, jest dużo miejsca.
Dobra, kręcimy na wprost, na wprost. Dobra, jest super, świetnie. Dobra, troszkę w lewo, z powrotem. Dobra, okej. Żyjemy.
Okej, okej.
W dzienniku pokładowym meldujemy, że to tutaj wazelina poszła.
Wazelina numer jeden po...
Kolega tutaj powiedział, że to tutaj jachty Sunreefu będą mieli e, zacne towarzystwo.
Wyszło, wyszło bez tego, bez tego, bez tego, zupełnie. I odbijacze. Daj mi tego dużego, ja od razu go na dziób dam.
Takiego odbijacza
Wszystko przenosimy na nową burtę.
Czy ja zaczepię to jeszcze tylko przynosisz, to je poprzyczepię.
Normalnie do relingu?
To ja je Nie, już
Mhm. A, do relingu czy do...
U.
E, I słuchajcie, bardzo nisko odbijacze przy samej wodzie, żeby pływały. Bo jest, zobaczcie, jak nisko jest pomost.
Mamy tego. Co, jaki jest podział? Kto z linami?
Dobra, słuchaj, tak. Karol, e, Karol ma dziobową, e, Ola ma rufową i to jest wszystko, dlatego że my się musimy tylko przy, przylepić, bo, e, bo wiatr jest taki, że, że nas i tak dolepi.
Okej. Dobra, to ja będę z odbijaczem. Super!
Ja też nie chcę się za mocno składać, wolę, żeby nas wiatr powoli przylepił, żeby za mocno nie manewrować tym sterem.
A gdzie my tu się zatrzymujemy? Tak? Ale ciekawe miejsce.
Normalnie jak thriller z Hollywoodu, nie? Tak powoli, spokojnie budujemy napięcie i nagle je! Jak to odbijacz, Ania? Dobra, super. Zróbmy tak. Daj przeciągniemy, zrobimy, zrobimy z tego lasso.
Mm.
Ja zatmuję dziób po prostu.
Ten słupek czy tu?
Ale tego najdroższego.
Kurde, nie no, ty to mnie zawsze wtopisz.
Jest.
Teraz, a teraz ma magiczny, wszyscy nie patrzą?
Uhu.
Tarau!
Tada!
Tutaj y, miejsce ognisko.
Ognisko. Bo już wiemy, gdzie będzie pizza rozkładana.
Dzisiaj kiełbaska. Kiełbaski, gdzie tam? No dobrze, poszło nieźle.
Dobra. E...
O kurde. To jest tutaj masakra. No?
Panie!
Tak?
Wykręć do Adama, powiedz, czy jest szansa, że Maciek się dzisiaj pojawi.
<laughs> Jakaś książka pewnie.
Spoko, spoko, nic twojego.
A! Najwyżej dam ci, poczekaj, dam ci kompre- kompresor do nurkowania.
A co poleciało?
Dobra, nie widzieliśmy, nie ma straty.
Nie widzieliśmy, nie było tematu.
Jedziecie tutaj, czy co potem robicie? Jak
No, jutro dźwig tam.
Wiesz co, jutro się tam przesuwamy i dźwig nas podnosi. I będziemy tam obok tego namiotu. Ten, ten...
A potem gdzie? Zostajecie jakoś tu?
No jakiś czas, no.
Gen- no, generalnie tak.
Wow.
Tą drogą teraz będziemy musieli przenieść wszystkie graty z łódki i rozładować je w miejsce, w którym chłopaki już układają palety, jako podłogę do namiotu, w którym spoczną wszystkie nasze rzeczy.
Nasz gigantyczny spinaker idzie. Znaczy my z nim. On na nas. Tutaj.
Gdzieś tak na regatach Grota ze mną niesie i ktoś od tyłu pomógł.
Nie wiem, czy to widać. To jest prawdziwy teamwork.
Bo była ręka potrzebna do pomocy. Idziemy, gadamy.
O God. W sumie już widzę, dlaczego ten wózek się przydaje.
No tak.
<laughs> Teraz można rozpakować, nie? O. Wow. To jest po prostu... Mm. Mm, mm,
Chcę powiedzieć, że akcja była bardzo dobrze zorganizowana i w ciągu dosłownie kilku godzin rozładowaliśmy około dwóch ton towaru.
mm.
A tak sądzę zupełnie na oko po tym, jak bardzo się wynurzyły dzioby z, i rufy z tego, z, z wody.
Mm. Mm. Tak. Dokładnie.
Także kurde, niesamowite.
Także jest nieźle.
No i tu zaczyna się kolejny rozdział. Ekipa super pomaga nam przenieść wszystkie rzeczy do namiotu, a my bierzemy się za demontaż żagli, takielunku, tak żeby przygotować łódkę do podniesienia jutro na dźwigu. O!
O!
Dobra, i teraz spadamy już. Dobra. No, pociągnij po krawędzi. Możesz, szota możesz od ten. Ty do siebie pociągnij, wiesz? Jeszcze, jeszcze do siebie pociągnij. To jak? Jedziemy?
Wiesz, no.
I dawaj. Dawaj.
To łożysko jednak też trochę waży, wiecie?
Ginny.
Tutaj rozwijamy nasz przedni żagiel, czyli genuę, po to, żeby go za chwilę ściągnąć w dół i złożyć ładnie w kosteczkę.
Mm. Okej.
To jest spinaker. Nie jest A, przez stoper? Więc może damy to na, na ten. Na, na róg, na dach. Jedziemy. Dobra, gotowa? Następny obrocik. Dobra.
Żeby się odegrać.
Podoba ci się ta szekla? To jest ta, co strzeliła, wiesz o tym? Te sumy są krótkie, nie przepraszam. Użyjemy tych i brasów z grota, wiesz?
A, super cool.
Bo te... Poszło.
O.
Dobra.
A w środku Michał. Michał, jak tam ci idzie w piwnicy?
No gorąco trochę.
W Hadesie. To jest Hades nazwany przez załogantów Poly.
Ale coraz, coraz tu, coraz więcej powietrza jest.
Okej. O, tak. A jak? <laughs> No coś musimy jeść, nie? No.
Dirty feet. Popatrzcie, jak Anka zarządza i motywuje, motywuje wszystkich do pracy. Szybciej, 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 szybciej. Kto to wymyślił? Tak, widzicie prześwit? Prześwit jest... Prześwit jest...
No, myślę, że się żyje przecież, no.
To może ten Lazy Jackie, on na tamtą stronę od razu spadnie.
Teraz zdejmujemy główny żagiel, czyli grota. Jest to dość skomplikowana operacja, dlatego że waży około sto, może sto pięćdziesiąt kilo, nie wiem dokładnie.
Wow. Wow.
Nie luzuj go, nie luzuj teraz, nie luzuj.
Ojej, to było bardzo sprytne. Uuu! Uuu! <laughs> Ale akcja. <laughs> Ale akcja.
Wejdź, wejdź na kładkę może.
Jedziemy!
Wow. Thank you
Kawałek sznurka i przywiązałem.
for your help. <laughs>
Masz, masz.
To my tak, o kurwa, o, Dorota, jak to przyszło, to my takiego rozłożyli taki malutki, nie?
Koniec! That's the end of YouTube.
Wiesz. A to wyrypali nam takiego YouTube'a. Słuchaj, wybijaka nie ma. O, młotek.
O.
I to wiesz, bo ja się spłaszczę z tego, wiesz?
O, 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 o.
Kurde, serio?
Serio.
Zahaczyło się, zahaczyło się o to.
Tum, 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 tum.
To jest ten moment, kiedy głupawka z inżynierem się spotkały. Właśnie wykombinowaliśmy, że podniesiemy na falę i zrobimy bardzo mocne napięcie w górę, żeby wyrwać ten
Dobra, jak? Lepiej jest? Bo teraz można...
O.
trzpień z bomu.
Jedźcie z tą nogą.
Dobra.
Powoli. Powolutku. Wolwa, patrz. Trzymaj bom.
Nie no, patrzcie, co się dzieje, zobaczcie. Widzicie to?
Żeby na nogi nie spadło albo coś.
No.
Meter, takie paznokcie. Tylko możesz tu powkładać wszystko, to jest wszystko co z bomu i z masztu.
Dobra. Nie, to do mnie nie, bo tu się zablokuje. Do ciebie.
Dlaczego się to zablokuje?
Zablokuje się o to.
Nie, to nie.
Czy Ania cię nakręciła? <laughs> Tak wygląda.
O.
Mówiłem, mówiłem.
I co?
Tak wygląda parufa jak, jak ten. Tak wygląda pa...
Co poleciało do wody?
Nie, nic nie poleciało, wszystko jest okej.
A.
A nie, bo to są te szoty.
O. I, i dokładnie wypuszczamy go, patrz.
Nie, najpierw, wiesz co, najpierw...
Puszczamy go do tyłu i luzujesz na to penancie i idzie sobie na zewnątrz.
No.
Hmm.
Okej, dobra. Tylko szoty trzeba z, przeciągnąć i zwinąć razem z bomem. Trzeba przeciągnąć nie, no mamy paski po drodze, więc nie wypniemy się samymi szeklami.
Kopenatę na końcu będziemy luzować.
To nie, nie mamy nawet do luzowania, więc nie ma o czym gadać. Tam jest metr może.
Wypadek, wiesz, bo wolę, żebyśmy miał linię, żeby się to... Uważaj, uważaj. To jest gdzieś tutaj, jest zamknięty stoper.
Nie, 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 jest wszystko okej, ja, jest, idzie, jest wszystko okej, idzie, ja poczułem, że idzie.
Okej, dobra. To luzuj, więc
Dobra, swobodnie, luzuj.
Ja kiedyś maluchem przyjąłem na kolano. Kołyskę. Skoczyła mi się rękę i musiałem...
Bum.
Dobra, leży.
Uda ci się ten mecz, to go byśmy tutaj oparli.
Bum, bum.
Bom, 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 I want you in my bomb. Pamiętasz tą scenę?
Ty, ty, ty. No. <laughs>
Pamiętasz tą scenę? Uwaga, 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 lina.
O.
Moment, czy, czy trzymacie chwilę? Chwilę. Dobra, już idę, już idę. Ja chciałem tylko, żeby...
Nice to meet you guys. <laughs> Hi. Dobra, pa, pa, pa.
Pa, pa.
Good night.
No i tak zostaliśmy we trójkę, a lista pracy jeszcze długa.
Ale ładnie wyglądacie.
Bo i tak będziemy nowe zakładali.
Dokładnie. Ale na bloczkach może być, bo ja będę pamiętał, co jest co w ten sposób. Nie muszę nawet opisywać.
On jak się nie wyda. Ale musimy mieć to, my stąd masz ten wy... Nie, inaczej, z pokładu będziemy, wiesz, bo i tak jest asekuracja, ktoś wejdzie na pomost i będzie...
Yeah.
A my gdzie mamy dojechać?
No, on, on, tego nie chcę widzieć.
What? Uh-oh.
To jest ten moment, kiedy dowiedzieliśmy się, którędy łódka jutro przeleci na ląd, nad masztami jachtów.
Leaving tomorrow morning. I don't want to see this.
Pamiętajmy, że to czerwcowy wieczór i zachód słońca jest aż o dwudziestej pierwszej trzydzieści, a u nas końca nie widać. Okazało się, że w całym tym zamieszaniu zapomnieliśmy zatankować wody i skończyła się na pokładzie. Postanowiliśmy użyć nasze żelazne zapasy, które płynęły przez nami przez Atlantyk i wlać po prostu z plastikowych butelek do baku.
Why a man needs a woman on a boat.
Może obetnę, po prostu butelkę, albo taka ma... Mega fajna.
Chyba będzie ostatnia zmywarka już.
No raczej tak. To tutaj sobie po prostu rozłączymy i hop, hop. Nie, tu rozłączamy i musimy go.
Teraz przyszła pora na rozłączenie wszystkich przewodów, które lecą z masztu pod pokład.
To, to, to jest radar. Uh, All the electrical and electronics.
From the mast? Okay.
Dobra. Jeden biały i trzy szare.
Mm-hmm.
Ten na końcu.
Like this. And then we pull them up the, with the mast.
In the middle of the night, of the night, oh yeah. In the middle of the night.
Teraz pora na rozłączenie steru, tak żeby jutro po podniesieniu na dźwigu można było go wyciągnąć, zanim łódka spocznie na nabrzeżu.
No, ja tu jestem jak coś. Hmm. Wow. Podać? Co? Co?
Taka główka i taka rączka.
Ale jaki rozmiar?
Pokaż, pokaż. Za malutki.
Uhu. Are you sure?
Będzie leciał podobno nad masztami innych łódek, więc ja nawet nie chcę to patrzeć.
No.
Jak to mówił Czarek Pazura w, w Killerze, let's go do the work. O kurde.
Os segredos vêm da floresta de luz, Pachamama, Pachamama. Abre a consciência dos seus filhos a crescer.